Cześć rodzino duchowa. To co? Odczyt dla kolektywu na dzień dwudziestego siódmego października. Lecimy. Dobra. Co potrzebujemy wiedzieć dla naszej rodziny dusz? Okej. Dobra. Wow. Dobra. Więc na początek mamy rycerza dysków oraz gwiazdę. To w rewersie. Weźmy to tak. Dobra. Więc pierw odczytamy gwiazdę. Gwiazda. Inspiracja, krystalizacja, samopoznanie, emanacja. Jasne wizje, ufność w siebie, połączenie z uniwersalną inteligencją, bycie kanałem dla tego, co boskie. Robię ten reading na żywo. Nie strzelajcie do posłańca. Dobra. Przejdziemy tutaj do konkretów już. Pozwól, by twoja gwiazda wzniosła się wysoko. Pozostań w kontakcie z ziemią. Zaufaj swoim inspiracjom i znajdź sposób, by podzielić się nimi z innymi osobami. Po owocach zostaniesz oceniony i poznany. Więc tak, skoro gwiazda jest na odwrocie, ktoś nie ufa swoim inspiracjom i nie chce znaleźć sposobu, by podzielić się tym z innymi osobami. Jeżeli to zrobisz, to generalnie będziesz oceniony i poznany. I tutaj jeszcze taki tip. Mniej gadać, więcej robić. No. Tak to odbieram. Wtedy będzie gwiazda.
Czyli wzniesiesz się wysoko. Ktoś się nie spełnia całkowicie w obecnym zakresie działania i ktoś nie dokłada wszelkich starań, żeby nadać wyraz swoim ideałom i ideom. Brakuje tutaj twórczej siły wyobraźni i kontaktu z wszechogarniającą świadomością. Nad tym trzeba popracować, żeby właśnie znaleźć drogę do realizacji idei. Tak. Dobra. Szybki reading dzisiaj. Też robię odczyt. Trochę intuicyjnie. Trochę podręcznikowo. Takie moje stilo. Dobra, jedziemy. Dalej jest Rycerz Dysków. Więc idziemy do Rycerza Dysków. Okej. Dawno mnie nie było w ogóle. Byłem pochłonięty swoimi sprawami. Wiadomo, każdy ma coś swojego. No a żeby robić odczyt dla kolektywu, muszę mieć sporo energii. A chciałem ją zachować dla siebie. Rycerz Dysków. Czas żniw. Praca i trud, które przynoszą efekty. Pełne zaangażowanie wszystkich sił. Służebne i miłujące oddanie się realizacji zadań życiowych. Tak. Nadszedł teraz czas, byś wykorzystał swe zdolności w służebny sposób. Zadania, przed jakimi stoisz, są wielkie i wymagają od ciebie zaangażowania wszystkich sił. Jeśli podejmiesz się tego trudu, spotka cię nagroda w postaci obfitych plonów, o czym mówi nam gwiazda tutaj na górze. No tutaj ewidentnie jest energia zblokowana. No, trzeba więcej działania, nie? Bardziej się zaangażować. Wtedy będą obfite plony. Hmm. Skup się bardziej na pozytywach i więcej tego zaangażowania. To jest proces nauki i rozwoju.
Podejmij się zadań, które rzuca ci życie i znajdź siłę do realizacji tego właśnie brakuje. Dobra. Tak jak mówiłem dzisiaj, fast reading. Jeszcze chcemy jakieś karty. Dalej. Go team. No, pięknie. O. Dobra. Myślę, że zrobimy to tak. Dobra. Książę Buław oraz Fortuna. Dobra. Szukamy. Tutaj na księciu Buław widać, że jest rydwan, że coś zacznie pędzić, ale żeby zacząć pędzić, potrzebne jest tutaj działanie, którego na razie brak. Znajdź sobie siłę, determinację, żeby osiągnąć właśnie te gwiazdy. Czyli trzeba zapierdalać, nie? Jak ten rydwan. Dobra. Intensywność, rozkwitająca miłość, intuicyjna kreatywność, doświadczenie życia z otwartym sercem. Posiadasz wszystko, czego potrzebujesz, czyli masz wszystkie narzędzia w ręku. Co z nimi zrobisz? To już twoja decyzja. Nie pozwól się ograniczyć, nie pozwól się powstrzymać. Życie jest gotowe, by ciebie powitać. Zaufaj swym nieograniczonym twórczym możliwościom. Okej. Na jakie nowe doświadczenia jesteś teraz otwarty? Rozłóż szeroko ramiona i oddychaj z głębi serca. Raduj się okazywaniem miłości wobec życia. Kierunek. Kocham życie, a życie kocha mnie. Generalnie mm, Rydwan świadczy o tym, od, odnosząc się do tych kart, które są w rewersie, tak czuję. <clears throat> Jest tutaj zastój, tak? Przez ten zastój, przez brak jakiejś siły bądź jakieś ograniczenia nie możemy sięgnąć po gwiazdy. Jeżeli to byśmy zlikwidowali, no to wtedy będziemy właśnie zapierdalać, tylko trzeba być otwartym I kochać życie, bo już masz wszystkie narzędzia tak naprawdę w ręku. Koło fortuny, no fortuna tutaj zdecydowanie nam będzie sprzyjać przy tym, tylko mówię, no trzeba się odważyć na ten pierwszy krok. Nowy początek, poszerzenie horyzontu, kreatywność, wielki przełom, samorealizacja, nieoczekiwane szczęście, wyzwolenie. Wskazówka. Jeśli w tym życiu nie zdarzają się żadne cuda, oznacza to, że coś jest nie tak. O czym mówi nam rycerz dysków? Jakby się zablokował. Tak, tak czuję. Czyli jeszcze raz. Jeśli w tym życiu nie zdarzają się żadne cuda, oznacza to, że coś jest nie tak. Teraz masz możliwość dokonania wielkiego przełomu. Wykorzystaj tę szansę. Czy jesteś naprawdę gotów na wielkie szczęście? Czy nadal upierasz się <laughs> przy niepotrzebnych ograniczeniach? Tutaj rada do tego koła fortuny jest taka, myślę, że to jest ważne, czuję, że to jest ważne. Przygotuj listę lub odpowiedz, opowiedz jednej z bliskich osób o tobie. O tej liście, nie? Trzeba powiedzieć tej bliskiej osobie. Co w twojej aktualnej sytuacji oznacza dla ciebie szczęście? Na drugiej liście wypisz wszystko, co ci przeszkadza, by być teraz szczęśliwym. <clears throat> Czyli generalnie tak. Fortuna będzie nam sprzyjać, ale tutaj trzeba podjąć działania, bo masz już narzędzia, blokuje cię, nie wiem, brak kreatywności, brak siły, brak motywacji do tego. Jeśli to przezwyciężysz, no to będziesz zapierdalać, fortuna będzie ci sprzyjać. Okej. No i zrób tą listę, nie? Zrób tą listę rzeczy, które ci sprzyjają i rzeczy, które ci przeszkadzają w byciu szczęśliwym. Czyli co oznacza dla ciebie szczęście i co ci przeszkadza teraz być szczęśliwym. Ukierunkuj to tak. Jestem teraz otwarty na cud szczęścia w moim życiu. Dobra. Mówiłem, że to będzie krótkie czytanie. Dno pokładu. Mamy tutaj cztery kielichy. Tak. To jest przepych. Dobra, jest przepych. To jeszcze przeczytamy. Przeczytamy tutaj Four of Cups. Four of Cups. Mm, let's get it.
Lecimy po czwórkę kielichów. Okej. Hmm. Ogólnie sytuacja odnosi się tutaj. O. Ja widzę to tak. <clears throat> Masz miłość w sobie, jakąś czułość, <clears throat> są pokłady opiekuńczości i bogactwa emocjonalnego. Jest także niebezpieczeństwo emocjonalnego zdominowania lub uzależnień. Więc trzeba tutaj uważać mega w tej sytuacji na uzależnienia, jakieś emocjonalne zdominowanie. A miłość, czułość, opieka, bogactwo emocjonalne to są twoje atuty, które pomogą ci przezwyciężyć właśnie te blokady, które doprowadzą cię do gwiazdy. Narzędzia masz, będziesz zapierdalał jak chariot. Fortuna nam sprzyja. Tylko zrób tą listę, nie? Żeby się rozeznać właśnie w tym. Wiem, że się powtarzam, ale czuję, że to jest ważne. <clears throat> Wskazówka. Doświadczasz wiele miłości oraz zainteresowania. Raduj się tym i delektuj. Bez popadania jednak w jakiekolwiek zależności. Czy jest jakaś relacja, związek, który odbierasz jako ograniczające? Czy samemu mógłbyś zdominować inne osoby poprzez okazywanie zbyt wylewnego zainteresowania? Odpowiedz krytycznie na powyższe pytania. Wyciągnij w razie potrzeby kolejne karty. Wskażą one, na co powinieneś zwrócić uwagę lub co powinieneś zmienić. No dobra, no tu nas namawiają do tego, żebyśmy wyciągnęli jeszcze jakąś kartę. Kierunek. Czerpię radość z bycia razem z... No właśnie, z czym? W poczuciu wdzięczności i wolności. No, czyli tutaj trzeba zadbać troszkę o swoją wolność i być bardziej wdzięcznym. Nie wypieram się swoich potrzeb, respektuję jednak równocześnie niezależność drugiej osoby. Dobra, pulniemy jeszcze dla Was jedną kartę. Jeszcze jedną kartę dla Was pulnę. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Zostawcie po sobie jakiegoś lajka, komentarz, żebym <laughs> wiedział, że ktoś to ogląda. No i co? Możesz postawić mi kafę na Buy Coffee. Te odczyty, co tutaj robię dla kolektywu, zawsze będą darmowe. A jak coś, będziecie mogli się ze mną niedługo skontaktować po jakieś prywatne odczyty. Czuję, że jestem w tym dobry. Dobra. Uh-huh. Ósemka buław w rewersie. Szybkość. Eight of Wands. Eight of Wands, okej.
Szybkość. Spontaniczność, jasna, bezpośrednia, szczera komunikacja, przezwyciężenie nieporozumień. Brakuje komunikacji, ewidentnie. Spontaniczność być może jest, ale to w ogóle nie w tą stronę, nie? Idzie. Nie ma, nie ma właśnie tutaj jasności w komunikacji i przezwyciężenia nieporozumień. Nie wiem, czy to jest chęć, czy to jakaś blokada, ale tego brakuje. Oto nadeszła chwila, kiedy powinieneś w jasny i stanowczy sposób przedstawić własny punkt widzenia. Nie robisz tego. Nie robisz tego do końca. Mimo że ci się wydaje, że to robisz. Ja widzę, że tego nie robisz. Karty to pokazują. Okej. Jesteś otwarty i pozostajesz całkowicie wierny sobie. Sytuacja jest wręcz odwrotna. Wyjaśnianie nieporozumień jest możliwe. Wychodzi na to, że na tą chwilę to nie jest możliwe. Tak. Czy są takie osoby, wobec których nie masz odwagi otwarcie bronić swojego zdania? Uuu, uuu. Ktoś nie walczy o siebie. Ewidentnie. Nie broni swojego zdania. Być może jest poddany wpływom manipulacji. Tak. Niektórymi osobami bardzo łatwo manipulować, więc uważajcie na siebie, w to co wierzycie. Ludzie noszą cholerne maski i często ich intencje są gdzieś zakopane bardzo głęboko, bardzo daleko i ich nie zobaczycie dopiero jak maski opadną, co często następuje po bardzo, bardzo długim czasie, to wtedy intencje wychodzą na wierzch. Dokładnie. Także brońcie swojego zdania, walczcie o siebie, bo myślę, że warto. Wykorzystaj okazję, by w otwarty sposób zwierzyć się ważnym dla ciebie osobom. Porozmawiaj z nimi lub napisz do nich list. Mm-hmm. No więc tak jak mówiłem na początku, co do tej karty, tutaj nie ma właśnie tej chęci bezpośredniej, szczerej rozmowy, komunikacji, nie? Także przezwycięż te blokady. Też tutaj karta mówi nam o szybkości, pośpiechu. No być może to, to potrwa jakiś czas, jest odległe w przyszłości, ponieważ karta jest na, na rewersie i I czuję, że wiele rzeczy może się dziać powoli i być spowolnionych nawet mm, przez nas samych, ponieważ sabotujemy w jakiś sposób swoje działania, dlatego, że ktoś nami manipuluje, bo się dajemy. Więc broń swojego zdania, stary, stara, broń swojego zdania, nie? To jest właśnie to. Wykorzystaj okazję, by w otwarty sposób zwie- zwierzyć się ważnym dla ciebie osobom. Jeszcze raz to czytam. Napisz do nich list, porozmawiaj z nimi. Nie śpiesz się z tym, bo nawet chyba pośpiech tu jest niewskazany. Zastanów się, przekmin to. Nie bądź impulsywny, nie bądź impulsywna. Masz już wszystkie narzędzia. Masz już wszystkie narzędzia przecież. Zapierdalać będzie później, będziesz później, fortuna będzie ci sprzyjać. Także zdejmij te blokady z siebie, sięgnij po gwiazdy. To jest wszystko do zrobienia. Zaufaj sobie. Bądź otwarty. To jest klucz do, do wielu osób. Tak naprawdę, nie? Dobra. Tak jak mówię. Nie strzelajcie do posłańca. Jestem tylko posłańcem. Odczyt robiony na szybko. Zostaw lajka, komentarz, jakiś ślad po sobie. No i co? Będzie jakieś tam buy me coffee. A jak się wyrobię, to jeszcze jakieś tam w niedługim czasie wpadną. Wpadnie możliwość prywatnych odczytów. Dobra, to tyle na dziś. Dzięki rodzino dusz i pamiętajcie, pokój, miłość i światło.